Witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem nagrać kolejny film w wolnej chwili. Znalazłem troszeczkę wolnego czasu. E, chciałem Wam pokazać kolejny kołowrotek, na który łowię. Jest to Ryobi Zauber C F, rozmiar tysiąc. Fajny kołowrotek. Ten akurat mam e, rozmiar tysiąc. Potrzebowałem takiego mało mniejszego modelu. A więc krótko postaram się coś o nim opowiedzieć, jakieś parametry. A więc tak, dane. To ten kołowrotek posiada dziewięć łożysk, w tym jedno oporowe. Dalej, co możemy... Waga jego to jest dwieście osiemdziesiąt gram. Przełożenie pięć jeden. Sprzedawca daje nam drugą zapasową szpulkę. Tak jak ta. Obydwie są aluminiowe. Posiada on wielotarczowy hamulec. Fajny, precyzyjny. Wielkości tych kołowrotków na rynku to jest od rozmiar od tysiąca do czterech tysięcy. Jeżeli komuś się zepsuje szpulka, możemy dokupić, są już widziałem w ofertach różne, e, znaczy w różnych sklepach są szpulki zapasowe. Cena to jest chyba pięćdziesiąt złotych do niej. Tak mi się obiło o uszy, czy tam widziałem gdzieś na jakiejś stronce. Yy. Producent daje nam rok czasu gwarancji na kołowrotek. Co jeszcze możemy o nim powiedzieć? Może powiem o wadzie, którą zauważyłem i nie wiedziałem. To jest rączka praktycznie na stałe zamontowana. Jedyną możliwością jest jej odkręcenie i wyciągnięcie jej w całości. Nie ma możliwości jej złożenia do transportu. Ale natomiast drugą zaletą, czyli już nie wadą, tylko zaletą, jest to, że rączka jest wykonana z karbonu. Jak i tutaj ten element widać, to są elementy wykonane z karbonu. Do plusów dodałbym też, że, że to jest wyjątkowy hamulec, naprawdę precyzyjny. Ja łowię e, Akurat ten kołowrotek mam podczepiony pod ultra light spin. Naprawdę łowię nim główkami od czterech, od, od dwóch gram do pięciu gram. Maksymalnie to jest tam osiem. Zresztą tak jak sam rozmiar wskazuje, lekko, leciutko. Myślę, że, że śmiało byśmy mogli go założyć gdzieś na, na, na jakieś łowienie podlodowe. Na jakiś fajny kijek do, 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 do blaszki, na okonki. Myślę, że fajnie by się spisał. Nie próbowałem, może spróbuję. Czemu nie? Co mogę jeszcze powiedzieć? A, tutaj nie mam akurat nawiniętą żyłkę, mm, ale fajnie, fajnie szpula jest, na szpuli jest fajna guma założona, co, co yy, hamuje obracanie się żyłki podczas nawijania, jeżeli to jest fajny plus. Co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo fajnie, każdy element na tym kołowrotku jest za, dopracowany. On był projektowany bodajże w Japonii. Ale to wszystko świetnie wygląda, nie? No, każdy detal. Wszystko fajnie. O czym ja jeszcze nie powiedziałem? To, że chyba waży dwieście osiemdziesiąt gram, to mówiłem. Hmm. Rozmiarówki to od tysiąca do czterech też wspomniałem. Hmm. Może coś o uchwycie. Nie wiem, w paru opiniach czytałem, że ten uchwyt niektórym sprawia, nie wiem, trudność w, w łowieniu. Dla mnie uważam, że on jest idealny. W poprzednim e, e, Zauberze to było, większość wypowiadała się, że były, było lepsze wykonanie tego uchwytu. Mi się to podoba. Nie widzę w tym żadnego problemu. Fajna gąbeczka. Utwardzona. Mnie się podoba jak najbardziej. Ja bym go polecił e, wędkarzom do, do, do lekkiego, leciutkiego spinningu. No tą rozmiarówkę. Te rozmiary cztery tysiące to jak najbardziej to już jest twarde łowienie. Ale ten rozmiar, lekki spinning. Skoro ten już mi służy trzy lata, nic się z nim nie dzieje. Nie, nie, nie mam cztery rozmiaru cztery tysiące, ale szczerze nie czytałem negatywnej opinii na temat tego kręciołka.
Ja na niego łowię okonki, krasnopiórki, boczny trok. No ja myślę, że tak jak wspomniałem wcześniej, że sprawdziłby się na podlodówce. No to było chyba na tyle, no co mogę tu jeszcze go pokazać, jak on wygląda. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to mogę odpowiedzieć na nie. To jest moje, to są moje odczucia, co ja sądzę na temat tego kołowrotka. Niektórzy mogą się nie zgadzać. O, w ostatnim filmie jak nagrywaliśmy o Red Arku, kolega napisał mi, że czyli, no ja popełniłem błąd, bo tak naprawdę to wszystko zaczęło się od Ryobiego. To jest, to jest kołowrotek, od którego powstały klony. Red Ark, Team Dragon. To jest kołowrotek, od którego się wszystko zaczęło. No ale rezultaty mamy fajne w postaci tych klonów Red Arka i Team Dragona. Dobra, także kończę. Co mogłem pokazać, to pokazałem. Wspomniałem chyba o szpulce, chyba wspomniałem. Jest dodatkowa też aluminiowa. Tak, można, że można kupić, to też powiedziałem. Japoński design, czyli zaprojektowany. Nie wiem, gdzie on jest produkowany ogólnie. Ale płynnie to wszystko fajnie chodzi. Żadnych odprysków na lakierze, fajna ta powłoka jest. Testawka karbonowa, jak i na rączce, jak i tutaj na korpusie. Polecam ten kołowrotek z czystym sumieniem. Hmm. Cena właśnie, o cenie nie powiedziałem. Cena to jest chyba jakieś trzysta, trzysta siedemdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt. No te większe już rozmiarówki to już będą chodziły powyżej czterystu złotych na pewno. Dobra, kończę. Pozdrawiam wszystkich widzów. W następnym odcinku nakręcimy chyba, chyba Lit z Pro. Także trzymajcie się, pozdrawiam. Krzysztof i zapraszam na kolejne filmy.